Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj zapraszam Was na kalendarz adwentowy marki Trend It Up, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką kategorią, to zapraszam do oglądania dalej.
Jak widzicie, kalendarz jest bardzo duży, taki, no bardzo duży, ogromny wręcz bym powiedziała. Zapłaciłam za niego 25,95 euro, co nam daje w przeliczeniu na złotówki około 126, 127 zł. Widziałam na Allegro, te kalendarze stoją po 215 zł. Dobra, to jest właśnie zewnętrzna część, a w środku wygląda tak. Więc nie przedłużając, lecimy z okienkiem numer 1. Tutaj mamy jedyneczkę. Ciężko się wyciąga. Co my tu mamy? Mamy tutaj cień do powiek. Taką zeberkę. I ona jest taka, to jest taki odcień, taki trochę wpadający w taki fiolet, w taką śliwkę, właśnie z taką odrobiną, bo jest delikatnie widoczny ten taki odcień szampański. Ale bardzo ładny. I to jest, widzicie, nawet wystaje takie pełnowymiarowe opakowanie. Tutaj mamy dwójkę. Ciężko się wyciąga z tego kalendarza. O. I w dwójeczce mamy lakier do paznokci. Lakier do paznokci w odcieniu 172. Taki różyk, pudrowy różyk, taki Barbie róż i jest matowy. Tu jest trójka. O, kolejny lakier i to jeszcze w podobnym odcieniu, ale tutaj widzicie, ten jest już większy.
I co? To jest numer 361, też różowy. Też jest matowy. Tylko ten jest bardziej taki właśnie pudrowy, przygaszony róż. Tamten był taki baby róż, Barbie róż, baby róż. Znaczy to jest bardziej baby róż, a ten jest bardziej Barbie róż. Numer 4. Strasznie ciężko go <laughs> było wydostać. Mamy tutaj pomadkę matową. Odcień 0,14, ale to jest duże, duże, duże opakowanie, 5 ml. Taki aplikator. O, bardzo ładny kolor. I bardzo ładny zapach. Tak wygląda. Taki jasny nude. Bardzo, bardzo mi się podoba. Numer 5. Słuchajcie, to jest dużo miejsca na palec, ale to tak ciężko jest wyciągnąć. Jakoś wyciągnęłam, ale uszkodziłam tutaj numerek. Odcień to 423 mat. Tak wygląda. Też bardzo ładny odcień. Ale jest odrobinę jaśniejszy i odrobinę cieplejszy, bo ten jest taki neutralny, nawet delikatnie w takich tonach chłodnych, ale ten jest już taki ciepły nude, ale też bardzo ładny. No i to też jest pełnowymiarowa pomadka. Tutaj mamy szóstkę, duże okienko.
Mamy tutaj naklejki na paznokcie. Chyba na paznokcie. Tak. <laughs> Myślałam, że one są tutaj do końca, one są tylko tu. Tak się prezentują. Ogólnie bardzo ładne takie, wiecie, takie typowo świąteczne, bardzo ładne mają wzory i kolory, ale czy one się będą trzymać? No zobaczymy. Zobaczymy. Jak będzie grudzień, to będziemy testować. Mamy siódemkę. Kolejny lakier. Tym razem jakiś UV Power Gel. Odcień. Mamy tutaj odcień 103. Czyli co, on jest pod lampę? Nie wiem. Odcień ma taki... To jest taki brudny czerwony. Bardzo ładny. Bardzo mi się podoba, bo on nie jest taki typowo krwisty. Nawet nie jest taki winny, tylko taki przygaszony czerwony. Bardzo ładny kolor. Ósemka w kształcie bombki. Że widzę napis highlighter, to już wiadomo, <laughs> że to jest to, co Kamila lubi najbardziej. Ale jak widzicie, też jest pełnowymiarowe opakowanie. Odcień 020. Tak wygląda. Dosyć subtelny efekt, aczkolwiek ładny. On jest taki, nawet bym powiedziała, że on jest szampański. On nie jest typowo złoty, ale jest właśnie taki szampański. Bardzo ładny. Mimo że to dosyć subtelny efekt, ale nawet mi się podoba, o dziwo. No i na plus oczywiście, że to jest pełnowymiarowe opakowanie. Dziewiątkę mamy tutaj. Coś podłużnego. Może kredka, a może pędzelek, a może nie wiem co. Konturówka może.
Ale mi się otworzyło. Tak, mamy tutaj konturówkę do ust. Odcień 0,20. Taka do ostrzenia. Czy ona jest wysuwana? Nie. A ma tutaj temperówkę? Nie, bo czasami w kredkach tutaj właśnie w takiego typu tutaj są konturówki, ale nie mogę wyciągnąć. Bardzo mięciutka, bardzo przyjemna. Ona jest czerwona, ale jest delikatnie perłowa, ale sunie po prostu jak masełko. Dziesiątka jest tutaj zaraz obok dziewiątki, też w kształcie bombki. Mamy tutaj puder taki kryjący w kompakcie. Odcień 0,15. To jest lustereczko. Puszek. No jest delikatny kolor, w takim podtonie żółtym, ale pod palcem, jak tutaj nakładam na dłoń, czuję bardzo takie wygładzenie. I on też nie jest matowy, tylko on jest taki, to jest taka satynka. Też całkiem fajny. Nie ma takiego intensywnego koloru. No ma trochę tego krycia, aczkolwiek też nie jest, wiecie, ani taki pomarańczowy, ani taki za bardzo biały, więc tak, też mi się to bardzo podoba. Tu mamy 11. Nie otwierałam, ale tak się męczyłam z tą piątką, że widzicie, co tu się wydarzyło.
Co my tu mamy? Maskarę tusz do rzęs. Dodający objętości. Śmieszne takie w ogóle opakowanie. 12 ml. To też jest pełnowymiarowe opakowanie. Ma taką szczoteczkę silikonową, ale jest bardzo taka cienka, precyzyjna. Może być całkiem fajna. 12 mamy tutaj. Mamy tu paletkę cieni do powiek. 0,40. Tak wygląda. No. Chyba tylko ten jest matowy. Tak, to jest beżyk jest matowy. W sumie zaraz zrobię swatche i Wam pokażę. Tak wyglądają swatche. Te trzy odcienie, czyli ten, ten i ten, to maty, a tutaj mam trzy błyski. Ten w ogóle, nie wiem czy to jest widoczne, ten on się odbija na taki trochę lekko zielonkawy kolor i ogólnie jak się je nakłada, zobaczcie, wystarczy jedna warstwa. Teraz wzięłam mało, ale one nie dość, że są bardzo przyjemne, takie pod palcem, wręcz taka satynka, bardzo fajne. Wydaje mi się, że mogą być dobrej jakości. I całkiem ładne kolory, w sumie takie klasyczne. 13. O tak. <laughs> Muszę wstać <laughs> od stołu. Ok, jestem z powrotem. Mamy tutaj brązującą szminkę, pomadkę. Odcień 005. Tak wygląda. Tutaj jest wykręcana, wysuwana. No też pełnowymiarowy produkt. No, ale jaka ona jest w ogóle mocno połyskująca. I też fajnie sunie. Jest taka, ona nie będzie, wiecie, taka matowa, zastygająca, ale perła jest niesamowita.
I w takich faktycznie jest brązowych, takich miedzianych tonach. 14 mamy obok. Co się dzieje dzisiaj? <laughs> Co to jest? Care Coat, czyli coś takiego może pod lakier do paznokci, wiecie, że zarazem dodaje koloru i pielęgnuje nam paznokcie. Cieniutki taki pędzelek, bardzo cieniutki. No i to jest taki mleczny, tak myślę, półtransparentny odcień. Ale wiecie, jak ktoś nie maluje paznokci, a chce sobie nałożyć odżywkę i mieć taki delikatny, mleczny odcień, to też myślę, że to jest spoko sprawa. Tutaj mamy 15. Kolejny lakier do paznokci w takim odcieniu, ni to szary, ni to brązowy, taki chłodny brąz, troszkę szary, <laughs> troszkę brązowy, matowy, ale bardzo ładny odcień. Bardzo mi się podoba takie cappuccino. No, elegancki. 16. Kolejny lakier, ale teraz mini. Tak wygląda odcień 110. A nie, to nie jest odcień, tu jest odcień 160, 168. I to już jest taki ciepły czekoladowy brązik. I on jest również matowy. 17 mamy tutaj.
Tutaj mamy błyszczyk, tylko tym razem taki połyskujący. Odcień 154, ale czerwień. To jest taka krwista czerwień, intensywna. Taki aplikator. Bardzo gęsta formuła, ale to dobrze, bo on nie jest, wiecie, taki półtransparentny, tylko jest taki dobrze kryjący. I on faktycznie to nie jest takie zastygające jak to, tylko to będzie właśnie takie z takim połyskiem. No dla fanów czerwonych pomadek to super. 18. Tutaj mamy jakiś produkt do brwi. Odcień 0,30. O, to jest taki nalot? Nalot jakiś taki. Taki ołówek. I to jest właśnie gruba, gruba kredka. Ładny ma odcień, bo jest taki neutralny, nie za ciemny, nie za jasny. I jest dosyć miękka, ale zarazem jest taka jakby trochę kredowa. No, ona się może dobrze sprawdzić do brwi, tylko będzie trzeba ją często temperować, żeby robiła takie, wiecie, precyzyjne kreseczki. Ale też widzicie, pełnowymiarowy, gruby taki produkt. Tutaj mamy 19. Kolejny lakier. Również taka krwista czerwień. Odcień 180. Tak, to jest też... O, leci mi! Skapnęło <laughs> mi na buteleczkę. Dobra, zaraz to wyczyszczę. Odcień taki matowy, krwista, matowa krwista czerwień. Dobra, muszę to wyczyścić, bo u mnie tak, dzień bez wpadki to po prostu dzień stracony. <laughs> 20. Duże okienko. Kolejna paletka. Tym razem są to róże do policzków. Odcień 010.
Ten to nawet tak zalatuje pod bronzer, taki chłodny. Dobra, też zrobię Wam swatche i zaraz wracam i Wam pokazuję. Tak wyglądają te swatche. Myślałam, że ten będzie się nadawał, czyli ten na bronzer, ale on jest bardziej w takim odcieniu wpadającym w fiolet, taki, ja to nazywam trupi taki odcień. Tutaj mamy ten drugi i on jest taki, i zarówno ten i ten jest taki bardzo aksamitny. One są matowe, ale mają taki delikatny połysk. Z kolei ten, czyli ten ostatni, nie wiem, czy to będzie widoczne, on ma delikatną drobinkę, taką złotawą. Więc tak to wygląda. 21. Tutaj mamy wypiekany cień do powiek. Odcień 0,30. Jak to się otwiera? Jak to się otwiera? O, odkręca się, dobra. <laughs> No, faktycznie. Wypiekany. Tu coś mam? Nie. Uuu, ale ładny. On jest taki delikatnie różowy. Bardzo ładny, bardzo ładnie się błyszczy. On nawet by się dobrze nadawał jako rozświetlacz. Tylko przy ciemniejszej karnacji, bo on jest dosyć ciemny mimo wszystko, ale jest przepiękny. Tu mamy 22. A w 22 mamy błyszczyk z rolką Baby. Odcień 0,30. Chociaż on tak, on ma taki delikatny taki różyk, ale to pewnie na ustach nie będzie widoczne. Metalowa kulka. Ale zapach ma taki, mi trochę przypomina miętę, więc może on jest delikatnie może być powiększający usta. Tak, wyczuwam miętę. No ale tu przynajmniej wiecie, tu jest duże, duże opakowanie, a nie te, jak te maluszki z H&M. 23.
I mamy tutaj róż do policzków z efektem glow. Ale zobaczcie. No, lakier do paznokci. <laughs> Zobaczcie, z pierniczkiem, z ciasteczkiem, coś pięknego. Jest tu jakiś odcień? Nie, nie widzę. No, może to? We wish you a beautiful Christmas. Ok. Naokoło, bo ciastek jest bardzo fajny. Dobra, delikatnie. Tak, i on mimo, że jest dosyć subtelny, to jest faktycznie połyskujący, czyli taki jak ja lubię. Taki właśnie z delikatnym glow. No i do tego, jak on wygląda, przepięknie. Zostało nam ostatnie okienko, 24. A tutaj mamy mgiełkę do ciała. W ogóle też jest taka świąteczna. Zaraz ją otworzę i powącham. Nie zwróciłam na to uwagi, ale on ma tutaj drobinę. Tutaj go popryskałam. No, jest widoczne. Jeszcze jest trochę mokra skóra, ale jest widoczna ta poświata i ma zapach taki dosyć ciężki, ale bardzo słodki. Bardzo mi się podoba. Nie ma nic, wiecie, wspólnego ze świętami, nie ma tu jakichś takich nut świątecznych, aczkolwiek no mgiełka jest widoczna i bardzo ładnie pachnie. Więc tak, to jest ostatnie pudełko, okienko 24. I tak prezentuje się zawartość całego kalendarza. No, mi się bardzo podoba. Może trochę za dużo jest lakierów do paznokci, aczkolwiek wiadomo, kto co preferuje. Ja używam lakiery do paznokci, więc na pewno zużyję. Może nie te czerwienie, ale zużyję. I tak naprawdę tutaj tylko z takich, wiecie, pierdoletów są takie naklejki, aczkolwiek też na pewno będzie trzeba przetestować i spróbować ich trwałość.
Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał i był przydatny. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. Jeżeli nie, to również zostawcie kciuka do góry, zostawcie suba. A my widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym fascynującym wideo i do zobaczenia. Cześć!